Awe Legiony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka, ze mną jest Omeg oraz Sztachu,
Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry.
czyli nasz Lord Ciemności. Dzisiaj mamy ambitny plan wybrać się po meteoryt, ale najpierw Omeg pokaże swoje znalezisko.
E, jak?
Nie pokażesz swojego znaleziska.
<laughs>
Otóż w dungeonie, nie wiem czy wiecie, bo jeszcze nie wiem jak ten dungeon zmontuję. O, tutaj znaleźliśmy yy, voodoo dolla tego pana. I teraz Omeg pokaże, co się dzieje, kiedy bije się tego pana z voodoo dollem w inwentory.
No, jeżeli sobie założy, się założy, to tego, no, się nie umiem wysłowić.
Dobra, jak się założy to tutaj, ja już pokazałam siebie na ekranie.
<laughs> To można go ten.
<laughs> Bić.
Tak, ale tylko chyba brońmi takimi właśnie mili, bo czary nie działają, nie wiedzieć czemu.
Widzia da. Sztachu, ty mu nic nie robisz, bo nie masz voodoo dolla. I on się wtedy zamienia w szkieleta, którego już kiedyś biliśmy.
No, ho, ho.
A żeby wejść do dungeonu. O, taki fajny rzecz. Wcześniej tego chyba nie było, prawda?
On jest jakiś taki czerwony teraz, coś robi.
No, z niego tam coś leci chyba.
A, on robi, robi przedmioty. Ja tam z niego znalazłam jakiś taki mega rzecz przecież.
A, no.
Dzisiaj mówię strasznie nie po polsku. Chmura śmierci!
Przez moje katiusze będziesz cierpiał katusze.
O, mana się skończyła.
Ja wezmę swoim tym dildorysownikiem.
<laughs>
Znaczy nie, ja wtedy serduszko rysowałam przecież, tak.
Wydało się.
A ja nie zmieniłam broni i myślałam, że strzelam, a tak naprawdę waliłam cały czas mieczem. O, jest.
Magic Missile.
Magic Missile. A masz! Giń, szkielecie! Ale mu zrobiłam, ale mu zrobiłam. Goni mnie, nie, Juto. Ona mi się skończyła.
O, lolo, zaraz ktoś umrze.
To jeszcze mogę go po strażacku zabić.
Chodź tu.
Tak jest. Najlepsza metoda.
Ugaśmy go! <laughs> Skończyła mi się mana. To ja go teraz łapką moją potenteguję.
<laughs>
Coś w ogóle zepsułam sobie w menu i muszę na klawiaturze zmieniać bronię, bo inaczej nie działa. Serduszko dla mnie.
No.
Kto coś wylosował?
Hmm, nic.
Nic chyba. Poza kapeluszem tego.
Ale lipa.
A już mam taki kapelusz. Ja już nie chcę. Zastanawiam się, gdzie jest ten rzecz, który wcześniej z niego znalazłam. <laughs> No, to tak y, odnośnie rzeczów, które znaleźliśmy.
<laughs>
Omeg znalazł coś takiego. Niestety jest przeklęte, więc raczej tym nie będę walczyć na chwilę obecną, ale kiedyś sobie przerobię i będę miała taką super rękę śmierci.
Co to było? A, ta ręka.
Tak, ta ręka.
Ręka śmierdzi?
Tak, <laughs> ręka śmierdzi. <laughs> Pamiętajcie, aby zawsze myć dłonie, kiedy wychodzicie z toalety. E, dobra. To co, idziemy. Idziemy na meteoryt.
No, gdzieś tam...
I na plażę. Bunkrów nie ma, ale też jest. To tak odnośnie plaży.
No.
Ui! A zapomniałam, że to...
Ciekawe, że dynie jeszcze rosną.
No myślę, że dyni już nie będzie. Znacznik już dyni nie wywala.
O.
O, przyszedł jakiś Czesiek.
To ten, co go tam znaleźliśmy.
Goblas, gobas, co go znaleźliśmy.
Ten zakneblowany tam?
Tak.
Znaczy...
Ten, co robił siku no, na nocniku. O, o, o!
Kwitnący kaktus.
Na farbkę. Chyba na różowo, tak? Tak.
O, to oko penisa zgubiło.
<gasps> Dzieci oglądają. Dzieci patrzą, a ty mówisz.
Ale zobacz, patrz, nawet rzu- rzucę w ciebie penisem. Zobacz.
Nie! Nie rzucaj we mnie penisem.
O. Y.
Boże, czuję się jak na hentaju.
Nie chcę się odkleić od ręki.
<laughs> Przyrosło ci.
A, dobra, czekaj, już wiem, jak to zrobić.
No.
Rzucam. Y, nie, o.
A.
O kurde, rzeczywiście.
No.
Jakie dildo? To weź sobie je, ja jej nie chcę. Ja się boję takich rzeczy. W ogóle to ja już do końca serii pozostanę śmiercią, chyba że znajdę coś, coś ciekawszego, ale śmierć jest boska. <gasps> Korupcja! Szukamy, szukamy guza w korupcji, czy najpierw meteoryty?
To i chyba nie byliśmy. Może najpierw na powierzchni.
No, bo korupcję wszyscy już widzieli, wzdłuż i wszerz. Trzy albo cztery odcinki tam w środku. Mózg pokonany. Przy okazji możemy strzelać do góry i będziemy patrzeć, czy nie ma latających wysp.
Ale nie wiem, czy to, to ten pomoże.
To tym boltem, waterboltem trzeba.
On strasznie wolno się porusza, a mapa jest dosyć duża.
Ojej, no to, no to dupka.
Tą korupcję kiedyś trzeba tu zwiedzić jeszcze.
No.
Myślę, że tak pomiędzy nagraniami, bo korupcja
To już była.
Na razie nic nowego tam.
już się chyba znudziła wszystkim. Ojej, burczy mi w brzuchu i wyszło, że na głodniaka nagrywamy z Omegiem.
<laughs>
Prawda jest taka, że jeszcze ja i Omeg nic nie jedliśmy dzisiaj. <laughs> Jesteśmy strasznie głodni. Jeżeli chcecie, to wysyłajcie nam paczki z jedzeniem, będziemy wam, wam bardzo wdzięczni. O nie.
Więc tak, proszę się cofnąć. A nie, jeszcze nie.
Tak w ogóle to to jest meteoryt.
O, lecą dziady.
Jak się stanie na ten meteoryt, to ja pokażę na sobie, to się płonie, więc nie należy tu stawać.
I latają takie dziwne rzeczy.
Więc musimy się bronić przed tymi rzeczami.
Ale mamy tutaj doskonałą metodę kopania.
Tak, idealna. W ogóle to, żeby nie, płon- nie płonąć od meteorytu, to trzeba sobie obsydianowe czaszki zrobić, których, których my oczywiście nie zrobiliśmy.
Dobra, to...
Bo po co? Lepiej iść na przypał. Tak w ogóle to im więcej tego meteorytu jest wykopane, tym yy, mniej się tych kulek spawnuje.
O, skończyły się. Trzeba go tam ileś wykopać, żeby przestały wylatywać.
Tak jest.
No, żel mi się skończył.
O, ja mam jeszcze żele, czekaj. Chyba że wyrzuciłam w domku. Mam dwadzieścia jeden żelu. Masz.
To się chyba nie dostałem.
Sztachu ci ukradł.
Wcale nie.
Właśnie, że tak.
A, a tak, ukradłem.
A, płonę, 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 płonę,
Coś was ten...
A!
płonę, płonę, płonę.
O, wyrzuciłem bomby.
Przyszło. Yy, masz żel, tu leży.
Sztachu, złodziej. Dzisiaj to ty wyjątkowo kradniesz.
Tak, to podrzucił mi, tak jak na, letni na lotnisku heroinę podrzucają pasażerom.
<laughs>
Tak.
<laughs> Na pewno.
No.
Od dołu uważaj, Sztachu, bo idzie do ciebie.
Hmm.
Ja się nie boję takich.
Teraz trzeba jakoś sprytnie to zrobić.
To ja wezmę swój mega kilof, który mi zrobiłaś i tutaj zacznę to rozkopywać.
Au. No, dosyć szybka operacja.
Tak, najlepiej tutaj w ogóle dać dynamita.
Ale gdzieś się zapodział.
Dynamit robi taki wielki krater. Nie wiem, czy przypadkiem gdzieś w dungeonie nie użyłam tego dynamitu.
No. Chyba wykopany.
No jeszcze można te takie, a płonę, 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 płonę.
Większość przynajmniej.
Co Młocia mówiła, nie stawać na tym, żeby nie płonąć. Co złego zrobiła? Oczywiście stanęła. Cała ja.
O, zaraz umrę. Do tego chyba, nie pamiętam, czy wystarczy złoty kilof, czy trzeba mieć już ten z Crimtainu albo z demonitu.
Wiesz, że nie wiem nawet. Mogłam wziąć ten platynowy. Byśmy sprawdzili.
A tu jeszcze coś jest.
A tak to nie ujawnimy prawdy.
Niech se na wiki sprawdzą.
Tak jest. A media milczą. Dobra.
Marigoldy, dobra.
Lecimy dalej. Dzbanówek!
Ja chcę pistolet z meteorytu.
Dobrze.
No, dobry plan.
Tyle pistoletów znaleźliśmy.
A tamte są do dupy strasznie.
No dobra.
O, a drugi meteoryt, tylko jakiś lewy.
No, źle nam wylądowało. Tak w ogóle to właśnie dochodzimy nad morze.
Nasze polskie?
Tak. Jak już wspominałam, bunkrów nie ma.
Ups. Uważaj, bomba!
Aaaa!
<laughs>
<laughs> Trollu jeden!
No, nie mogę dorzucić.
Człowiek sobie tu kulturalnie kopie i uważaj bomba. No przecież ja walę. O, skrzynka. Loot ant.
Ups.
Kryj się.
Ja coś czuję, zaraz wszyscy umrzemy.
No i tam.
Omeg ma dzisiaj fazę na bombki.
No, znalazłem ze sto gdzieś w skrzynce.
Tak. To już takie powoli świąteczne klimaty wprowadzamy, wiecie jak to jest.
Au.
Połowa listopada już ozdoby świąteczne wiszą wszędzie, to my po prostu bombkami rzucamy.
Wszystkie żelki zmarnowałem. Zostało mi... Gdzie te bomby? Jeszcze siedemdziesiąt.
<laughs> Super.
To już można ręcznie wykopać.
Ja się boję.
No, jakiś lewy ten meteoryt tak coś nie wcelował.
Znajdziemy inny lepszy. Sztachu, obronię cię!
A, dobra, to ty broń, a ja będę kopał. To tu se pokopię.
Pięknie.
No, jak ładnie pali ten meteoryt.
I, i co teraz?
A, zapomniałam, że mi się te nie zmieniają.
No nie mogę.
Zepsułam sobie inwentory.
E, okej. <laughs> Hmm, goblin.
On tutaj mieszka.
O, następny. Myślę, że będzie inwazja niedługo.
Wczoraj też jakoś się pojawiały.
Myślisz?
Znaczy wczoraj, wtedy co nagrywaliśmy ostatnio.
No.
Tak, wczoraj.
Zdradziłem, zdradziłem, tak.
<laughs> Zdradziłeś tajemnicę. Ale to ja już wspominałam o tym, że my nagrywamy jeden po drugim odcinek tak naprawdę. Dla was to były tylko dwa tygodnie przerwy. My nie graliśmy razem cały miesiąc. Tylko wy tego tak nie odczuwacie jak my. Tęskniliśmy za sobą, prawda?
My za sobą czy za widzami?
<laughs> My za sobą.
A, to tak!
A za widzami to już nie.
Też, też!
<laughs>
Hmm. Chyba wszystko.
Dobrze.
W tle jakieś góry lodowe.
To nie są lodowe.
O, jakieś są karaluchy.
A jakie? O, robak.
To są takie wyspy, takie Karaiby tam są. A, cały czas zapominam, że muszę tym zmieniać.
Hmm.
I mamy wodę, ale nie mamy potionki chyba do oddychania pod wodą.
Kto chętny?
Czy mamy?
<laughs> Mieliśmy. Może. A jak nie, to...
Ja mam Shine Potion, Spelunker
E...
Ja idę na babia.
i Invisibility.
O, coś przyszło.
Iron Skin.
Czyli przyszliśmy tak naprawdę bez sensu. <laughs>
<laughs> Czy za, wiesz, można na kamikadze tam...
Ale tam jest głęboko strasznie. To ja tylko
No to Magic Mirror potem.
pokażę. I nie mam Magic Mirrora.
Jak to?
Nie mam. Żadny z nas chyba nie ma.
Ja mam. <laughs> Nie wiem skąd.
A ja coś mam fajnego.
Ukradłeś ty. Co, co masz? Co masz? Co masz? Co masz? Co masz?
Się nie utop.
Staram się.
Proszę.
Przecież tu można na ten, na powierzchni zbudować most i tam na końcu zeskoczyć w dół, zaszabrować i...
Proszę.
A ja mam płetwych, ale chyba zostawiłam w domku.
Czekaj, tam ci... A, hmm.
Skąd ja mam parasol?
Był w skrzynce tu jakiś chyba.
A, rzeczywiście.
Kobiety lubią świecidełka, to ci dam.
Daj.
E, o tak.
Dałeś Omegowi.
Nie.
<laughs> Omeg jest kobietą.
A ja wyrzuciłem mirrora.
O, proszę. I jeszcze lustereczko, żebyś się przyjrzała, jak wyglądasz.
O, to Omegowi ukradłeś. Masz, Omegu, twoje lustereczko.
No to ktoś musi nagrywać.
A, no, aha, bo ja mam tam zejść. To ja mam, ja mam tam iść.
No a kto?
Tak.
No dobrze, no to dobra, to ja sobie ustawię to.
To cześć.
Wezmę sobie,
<laughs>
wezmę sobie, ale ja nie mam płetwów, nie mam.
A masz rurkę taką długą do
Pozostawiłam.
Czekaj, czekaj.
oddychania?
Może nie tak. Tak ci to dłużej zajmie.
Dobra.
Proponuję zbudować most na górze najpierw.
Dobra, to budujemy.
E, jak mamy z czego?
Ja mam drewna, całe siedem.
Hmm. Ja mam sto czterdzieści śmieci.
Mam też dirta.
Ja mam... Ja też trochę mam.
No.
Dobra. A.
Ciekawe, kto pierwszy spadnie tam.
Dzisiaj będzie odcinek o tym, jak młotka rage'uje. Ojej. Ojej, a to musi być tam strasznie głęboko.
No.
Ale to
O, e, widzicie, co tam pływa?
takie dildo głowy.
<laughs>
Dzisiaj odcinek pod tytułem Dildo.
U mnie się kończy materiał do budowania.
Wszystko dildo. Zaraz ja... A! Kto mi jest sabotaż?
<laughs> Szatan.
Sabotaż wy. O, już nie mogę dalej iść.
O, czyżby koniec świata?
Koniec świata.
No, no stąd będzie można zeskoczyć. Tam powinny być dwie albo trzy skrzynki. Czekaj, a masz te, jak mu tam, glow sticky?
Mam jellyfish na szyi.
A, no to ja jeszcze mam siedemdziesiąt glow sticków, to ci tam nawrzucam.
To mi tam nawrzucaj, dobra. Ale ja się teleportuję do którego respa?
Zaraz wejdę na swój inwentory.
Do ostatniego.
O, nie działa.
Nie wiem, gdzie ostatnio <laughs> odpoczywałaś.
Dobra, to czekajcie, to ja jeszcze powywalam tobie rzeczory. Żebym ja nie musiała tego brać tam ze sobą.
No co za...
Mm, I buteleczka.
I kwiatuszki.
Będzie. <laughs>
I chyba wystarczy mi miejsca. Dobra, to...
A.
Muszę...
Mogę dać ci płetwę rekina, będzie szybciej płynąć.
On mnie tam zeżre coś. No dobrze, to ja... Y... Żegnaj okrutny świecie.
Godspeed i tak dalej. Masz tu kopa.
Można tu...
<laughs> Dawaj relacje.
Nie!
Jak ten Cousteau.
Jezu, rekin mnie goni!
<laughs>
No przecież ja tu umrę.
No masz chmurkę.
<laughs> Zeżar mnie.
Hmm.
Bo nie mogłam sobie broni zmienić, bo mi się coś tu zepsuło.
<laughs>
Może to tak. Czy teraz mogę sobie zmieniać? No teraz, bo sobie kliknęłam tego. Jest mi smutno, przykro.
Omeg, to teraz ty skacz.
Nie mam lusterka. Jak tam umrę, to wszystko stracimy.
Ale czekajcie, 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 czekajcie. Ja tutaj mam potionki.
No.
Gravitation Potion.
To może być dobre.
Thorns. Czekajcie.
Gravitation na pewno pomoże. Byle tylko się potem nie rozchlapać o podłogę.
Invisibility, Water Walking. Mam Jezusową potionkę.
A to nie wiem. Chyba nie pomoże.
Ale to tylko po, po górze się chodzi wody wtedy. A Gravitation pomoże czy nie?
Powinno. Przynajmniej do wydostania się w jakiś tam sposób.
Dobra, to ja mam trzy. Dla każdego po jednym.
Będzie ciekawie.
I wezmę jeszcze Jezusowe potionki. Dobra.
Ha, to w sumie z, z Jezusowymi można by ten most zlikwidować. Czy nie wiem, jak się zachowa upadek na taflę wody bez jakichś zabezpieczeń.
To jeszcze mam ten, piórkową potionkę.
O, no to też dobre.
Dobra. To ja idę do chłopaków, robimy cięcie i zobaczymy się przy podejściu drugim, żeby odzyskać rzecz.
Wiesz wszystko.
Dobra, ja już jestem u chłopaków i my tutaj kminimy różne rzeczy. I rozkminiliśmy, że wszyscy wskakujemy z naszymi potionkami, więc kto pierwszy? <laughs> Ja już tam byłam, ja już tam nie chcę, bo tam są rekiny.
Żegnaj, okrutny świecie. Wypiłem wszystko, ale wolno spadam. Dobra, nic nie widzę.
Dobra, to teraz Sztachu, teraz ty.
O, widzę, gdzie ktoś umarł.
Dobra, uwaga, jem.
Jest milion jellyfishów.
Uwaga, wskakuję.
E, zgarnąłem sporo rzeczy.
Dobra, to ja też...
O,
Jak się to pije? O, jest.
okej, chyba umrę.
Nie, na ratunek, to the rescue, gdzie są moje rzeczy?
Tak, na pewno umrę. To nie był dobry plan.
Yy.
Chryste, co tu się dzieje?
Proponuję od razu odwrócić grawitację i wypływać.
<laughs> Czyli tak jak teraz mam. <laughs> Boże, co, o co chodzi w ogóle?
<laughs>
Aha, bo jak się odwraca grawitację?
A ja...
A, już widzę.
Góra dół. Byłem już prawie na powierzchni.
Ja też. Nie?
Ja...
Nie!
<laughs> Jakoś tam strasznie super powoli się pływa pod tą wodą.
Nie!
Myślałem, że trochę szybciej to będzie, no ale...
A ja wypłynąłem.
Koksu ty.
No, to musisz teraz zgarnąć nasze rzeczy.
Ale on nie zgarnie, jak ma to zrobić.
Eee... Dobra, uwaga.
Zanim znikną.
Ale potionki, co? Potionki działają? Już nie działają.
No.
Ja tam wezmę sobie płetwy. Czemu ja tych płetw od razu nie wzięłam? Przecież ja gdzieś miałam płetwy. Płetwy, gdzie jesteście?
<laughs> Tu nie widzę.
Zgarnąłem co mogłem.
Wyrzuć gdzieś tam na powierzchnię.
Sztachu przeżył, a my tego nie widzimy.
No.
Chociaż raz, chociaż raz mu się udało. <laughs>
Co tu jeszcze?
Ta.
Archery, Hunter, Featherfall. Nic.
Zaraz mi się skończą flaszki, muszę szybciej wyrzucać.
<laughs>
Nikt nie ma moich płetw?
Nie. Ja próbuję tam się dostać, ale...
Wątpię, żeby nam się udało.
Nawet stąd nie wyjdę, bo nie mam grapplinga.
Ja walę. A tam gdzieś lusterko jest, może lusterko złapie i wtedy nam to przyniesie wszystko.
No.
I tak jesteśmy w tyłku, za przeproszeniem.
Dobra, sześćdziesiąt sekund na grawitację. Idę nurkować.
<laughs>
Ja się boję.
A ja idę tam ten.
Jadę, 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 jadę.
Dobra, ja idę z tobą, Omegu.
Idę pod nie, szukam sprzętu.
Może się nie zabije.
Dobra, wypływam.
<laughs> Właśnie strasznie wolno się tam płynie i to jest, to mnie załatwiło.
No ja też zapomniałam oddychać.
E, wpadłem gdzieś strasznie głęboko.
Ja chyba z tobą. No ja najlepiej!
Spoko, nie jest tak źle.
Tam jeszcze sprzęt został, ale chyba już nie zdążę wyrzucić wszystko z tych z majtek.
A to tam coś się wymyśli. Hmm. No tak, jest noc.
Uciekać, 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 uciekać. A jak my przejdziemy przez korupcję?
Chyba, nie wiem.
dziewięć sekund na grawitację. Hmm, może być problem.
<laughs> Grapplinga używaj, jak dasz radę.
Nie, nie, już się skończyło.
Nie! <laughs> Ja gdzieś wpadłam pod wodę.
<laughs> Nie masz... O, ja też. No to kończy się przygoda.
Tak.
Oho!
<laughs> I w ten oto rozpaczliwy sposób,
Nie widzę powierzchni, nic nie widzę.
gdzie zapadła ciemność.
<laughs>
A Sztachu ratuje nas, nasz sprzęt. Będziemy się z wami żegnać. Wybaczcie, że jest taki czarny ekran. Włączę wam menu, żebyście <laughs> mogli chociaż coś pooglądać.
<laughs>
A u mnie jest jak na wysypisku śmieci.
Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama, ja się topię. Ze mną był Sztachu
Cześć.
O, coś umarło.
oraz Omeg.
Cześć.
Do zobaczenia w następnej Terrarii. Trzymajcie się, cześć!